Hej, w tym filmie pokażę Ci, jak z niepewnego siebie, zestresowanego i przytłoczonego menadżera stać się liderem, za którym Twój zespół pójdzie w ogień. Liderem, który budzi szacunek, który podejmuje decyzje bez paraliżującego stresu i potrafi przeprowadzić zespół przez każde wyzwanie. Ale zanim zaczniemy, chcę coś podkreślić. To nie jest film tylko dla tych, którzy już są na stanowisku i kierują własnym zespołem. Jest dla trzech konkretnych typów osób. Jeśli jesteś jedną z tych trzech osób, ten film gwarantuję Ci, będzie dla Ciebie wartościowy. Typ pierwszy. Właśnie awansowałeś na menadżera i dręczy Cię syndrom impostora. Jeśli nie wiesz, czym jest syndrom impostora, to jest to takie poczucie, że jesteś oszustem, że tak naprawdę nie czujesz się dobrze w tej roli i że każda Twoja decyzja wywołuje u Ciebie stres, podejmujesz te decyzje z zaciśniętym żołądkiem i boisz się, że ktoś zaraz odkryje, że nie nadajesz się na to stanowisko, a góra już patrzy Ci na ręce, a Twój zespół czeka, aż zaczniesz nimi kierować. Ponadto każdego dnia zastanawiasz się, czy to dzisiaj właśnie ktoś odkryje to, że nie nadajesz się do tej roli. Typ drugi. Jesteś menadżerem już jakiś czas, może kilka miesięcy, może nawet kilka lat, ale dalej brakuje Ci filarów, fundamentów i pewności siebie w tej roli. Zarywasz nocki, zabierasz pracę do domu, męczy Cię chroniczny stres. Twój zespół tak naprawdę nie do końca działa tak, jakbyś chciał, a Ty już nie wiesz, co masz zrobić, bo pomimo Twojego ogromnego wysiłku i tak czujesz, że to za mało. Typ trzeci. Marzysz o stanowisku kierowniczym. Widzisz możliwość awansu w swojej firmie, a jednocześnie paraliżuje Cię możliwość wzięcia odpowiedzialności. Zastanawiasz się, czy sobie poradzisz, czy sprostasz oczekiwaniom góry i czy Twój zespół będzie Cię słuchał. Jeżeli znajdujesz się w jednej z tych trzech typów osób, to ten film jest dla Ciebie. Dowiesz się w nim, jak zostać dobrym liderem dla swojego zespołu. Dowiesz się, jak znaleźć balans pomiędzy byciem szefem kolegą, takim, który wręcz rozleniwia swój zespół, a byciem szefem zbyt wymagającym i zbyt surowym, przez co Twój zespół nie będzie komfortowo się czuł w pracy, a zadania, wyzwania czy też cele, jakie macie osiągnąć, będą wręcz niemożliwe do zrealizowania. A to znowu będzie prowadzić do regularnych problemów w pracy, konfliktów między członkami zespołu i może prowadzić do rotacji pracowników. Co więcej, pokażę Ci, jak osiągnąć naturalny autorytet bez szkoły, bez formalnego wykształcenia i bez wrodzonych cech przywódczych, w które tak wiele osób dzisiaj wierzy. Zamiast tego wystarczy, że poznasz, czym są trzy filary lidera i połączysz je w system. Jeżeli o nie zadbasz, to tak jak ja i moi podopieczni staniesz się liderem, którego ludzie będą szanować i za którym będą chcieli podążać. Żeby nie było, że mówię o ogólnikach lub też sprzedaję Ci jakąś piękną, nierealną wizję, pozwól, że podzielę się z Tobą trzema przykładami pracy z moimi podopiecznymi. Pierwszą historią, którą chcę się z Tobą podzielić, była historia Michała. Michał w momencie, kiedy do mnie przyszedł, był już na skraju załamania nerwowego. Chwilę wcześniej awansował na kierownika 8-osobowego zespołu w dziale sprzedaży. Teoretycznie było to spełnienie marzeń. Pierwsze stanowisko, awans, większa pensja, lepsze godziny pracy, no i jednak prestiż. Ale To tylko tak pozornie wyglądało, ponieważ prawda była brutalna. Michał tak naprawdę nie panował nad tym, co się dzieje. Na zewnątrz wykazywał, że wszystko jest w porządku, a tak naprawdę zarywał noce, stresował się każdą decyzją i nie wiedział, co tak naprawdę ma zrobić po kolei, żeby osiągnąć spokój, a jego zespół, żeby mógł mu w końcu zaufać. Jego wyniki spadały, w zespole były spięcia, on tak naprawdę nie wiedział, co ma zrobić, aż przyszedł ten moment, czyli dwóch jego pracowników weszło w otwarty konflikt, który wręcz wylał się też na resztę zespołu. I co zrobił Michał? Klasycznie udawał, że nic się nie stało i przez pierwszy tydzień myślał, że temat sam się rozwiąże. Po 90 dniach pracy ze mną Michał przeszedł transformację. Nauczył się podejmować decyzje bez paraliżującego strachu, wypracował swój własny styl komunikacji z zespołem, wiedział już, jak przekazywać informację zwrotną, jak delegować zadania i jak rozwiązywać konflikty w sposób dobry dla siebie, ale i dla swojego zespołu. Efekt był taki, że jego zespół nie tylko zrealizował cele w długoterminowym aspekcie, ale też przekroczył je. Rotacja w zespole spadła, ale to co najważniejsze, to on sam zrozumiał, czym jest jego stanowisko w kontekście pracy z zespołem. Wreszcie zaczął wierzyć w siebie, ale też potrafił korzystać z narzędzi, które otrzymał i przez to zespół też lepiej pracował na co dzień. Drugi przykład, którym chcę się podzielić, to jest historia Ani. Ania była już menadżerem w średniej wielkości firmie w dziale obsługi klienta. Z zewnątrz znów, jak często to bywa, wyglądało wszystko dobrze. Miała doświadczenie, miała pewne kompetencje oraz znała procedury w danej firmie i wiedziała, co należy do jej obowiązków. Mało tego, była również lubiana przez zespół, ale tak naprawdę Ania sama dla siebie nie była dla siebie ani autorytetem, ani nie lubiła swojego stylu zarządzania i tak naprawdę to wpływało na cały zespół. Procedury, które znała, nie wdrażała w zespół. Standardy obsługi klienta również odbiegały od rzeczywistości, a zespół nie traktował jej jako lidera, tylko bardziej jako osobę do wykonywania pewnych zadań. Ania ponadto bała się egzekwować pewnych zachowań od pracowników, na przykład tego, żeby się nie spóźniali, bo bała się, że będzie tym złym policjantem. Czyli po prostu nie wiedziała, jak to robić dobrze. Po 3 miesiącach pracy ze mną Ania zmieniła tak naprawdę diametralnie podejście do zarządzania i do tego, jaka jest jej rola w pracy z zespołem. Nauczyła się stawiać granice, co było wtedy bardzo ważne dla mnie i dla niej, bez bycia złym policjantem. Wypracowała system egzekwowania standardów, które zespół, poprzez to, że zrozumiał, po co ma je stosować i jaki to ma sens, sami chcieli wdrożyć. Zaczęła również prowadzić trudne rozmowy bez stresu i wymówek i stawała w prawdzie z tym, co ją spotykało na co dzień w swojej pracy. Zajęliśmy się też tą częścią związaną z myślami automatycznymi czy schematami, którymi Ania się posługiwała i dzięki temu osiągnęła większy spokój na co dzień w pracy. Ostatnim przykładem jest historia Pawła, czyli osoby, która jest świetnym W tym, co robi i w pewnym momencie awansuje na stanowisko menedżerskie. I tutaj zaczęły się schody. Ze względu na to, że Paweł chciał wszystko robić samemu i wszystkie zadania, które dostawał jako menadżer dla swojego zespołu, tak naprawdę większość z nich zatrzymywał na swoim poziomie, bo uważał, że zrobi je lepiej od innych, szybciej, a przede wszystkim, że ma nad nimi pełną kontrolę. Również miał ogromne problemy z komunikacją, nie rozmawiał ze swoim zespołem nad tym, co idzie dobrze, co idzie źle, nie doceniał swoich pracowników, sam czuł się sfrustrowany i zagubiony w swojej roli. Po przejściu przez program Paweł tak naprawdę uczył się podstaw, czyli zobaczył od fundamentów, na czym może bazować, że jego wiedza ekspercka będzie świetna do tego, żeby wręcz swoich ludzi rozwijać i nauczył się zarówno brać odpowiedzialność za swój zespół, ale też dawać, czyli nie zatrzymywać się w momencie, w którym myśli, że ja wszystko zrobię najlepiej, tylko oddać odpowiedzialność zespołowi i zobaczyć, jak to na nich wpłynie. Efekt był taki, że Paweł nie tylko nauczył się, jak przewodzić zespołowi i jak bazować na swoim naturalnym autorytecie, ale też jak wykorzystać swoją wiedzę ekspercką do tego, żeby po prostu przekazywać ją dalej i rozwijać swoich ludzi. Zrozumiał, że kontrola wszystkiego to iluzja, a rozwój jego zespołu i jego samego rozpoczyna się tam, gdzie kończy się jego perfekcjonizm. Te historie są niesamowite, bo mówią o prawdziwych przemianach ludzi, którzy dokonali realnej zmiany w swojej pracy. Ale wiesz co, ja doskonale wiem, przez co przechodził Michał, Ania i Paweł, ze względu na to, że też sam przechodziłem przez te błędy w mniejszym lub większym stopniu. W danych obszarach naprawdę dostawałem mocno po tyłku, w niektórych na szczęście trochę mniej. Przez 15 lat mojej pracy z ludźmi, z zespołami i ponad 10 lat już zarządzania z zespołami oddziałów kilkuosobowych do zarządzania 16-osobowym zespołem menadżerów w międzynarodowej firmie, prowadzeniem szkoleń dla architektów, rozwijaniem działów od zera, awansowaniem w danym zespole dwukrotnie z kolegi na przełożonego, myślę, że mogę powiedzieć całkiem sporo o przywództwie. Prowadziłem szkolenia w takich firmach jak ArcelorMittal czy Maxflis, gdzie szkoliłem architektów z kompetencji miękkich i tego, jak stawać się właśnie liderami w swoich zespołach, czy też w tym, jak pracują ze swoimi klientami. Ale to wszystko przyszło tak naprawdę z czasem. Na początku byłem kompletnie zagubiony. Pamiętam swój pierwszy dzień czy tydzień jako menadżer na świeżo upieczonym stanowisku, dostając pod siebie dosłownie kilkuosobowy zespół. Siedziałem przy swoim nowiuśkim biurku jako młody menadżer, patrzyłem na dokumenty, zerkałem na swój nowy zakres obowiązków i wiedziałem, że zaraz się zacznie. Byłem wtedy przekonany, że muszę poradzić sobie sam. Oczywiście miałem jakieś szkolenia, jakieś wprowadzenie, ale czułem, że to wszystko jest na moich barkach, a wszyscy wokół oczywiście obserwują i patrzą na mnie, jak sobie poradzę w nowej roli. To było jak wrzucenie na głęboką wodę bez umiejętności pływania. Nikt mi nie powiedział, jak zarządzać zespołem. Po prostu było coś na zasadzie: masz zespół, taki zakres obowiązków, przyjdziemy za chwilę, dawaj wyniki. Pierwsza poważna sytuacja kryzysowa przyszła bardzo szybko, w momencie, gdy dwóch moich pracowników z trzyosobowego zespołu weszło ze sobą w konflikt. Wiedziałem, że muszę coś zrobić, czułem pod skórą, że napięcie rośnie, Ale tak naprawdę paraliżował mnie strach przed podjęciem decyzji i tak naprawdę nie wiedziałem, jak to mam zrobić i po czyjej stronie stanąć. Odkładałem tą interwencję dzień po dniu, nie wiedziałem, jak się za to zabrać, a to jest jedna z gorszych rzeczy, jaką można zrobić. Efekt był taki, że w moim poczuciu o mało nie straciłem dwóch pracowników, na których bardzo mi zależało. Miałem też mega duże problemy z komunikacją. Nie potrafiłem słuchać drugiej strony, przerywałem praktycznie każdą rozmowę oraz nie potrafiłem usiedzieć w miejscu i skupić się na drugiej osobie, tylko tak naprawdę chciałem cały czas ja gadać. Do tego dochodziła kiepska organizacja. Gubiłem się w małych szczegółach, zapominałem czasem o czymś ważnym, nie umiałem ustalać priorytetów i wyglądałem jak chodzący chaos. Najgorsze było to, że nie potrafiłem również znaleźć takiej zdrowej równowagi pomiędzy pracą a życiem prywatnym. Zabierałem wtedy pracę do domu, zdarzało się, że zarywałem noce, pracowałem również w nadgodzinach, nie zwracając uwagi na to, czy będę miał za to płacone, czy nie, bo uważałem, że tak trzeba. Nawet pamiętam sytuację, że na zwykłych zakupach, wtedy jeszcze z moją mamą, ja tak naprawdę cały czas byłem w pracy i ja z niej nie wychodziłem, tylko traktowałem dni wolne jako przerwę od pracy. Moja praca pożerała moje życie. Ja też miałem tendencję do tego, że tak naprawdę nie pokazywałem na zewnątrz, jakim kosztem odbywa się to, że z jednej strony osiągam jakieś wyniki, a z drugiej strony jak ja się czuję jako lider sam ze sobą. Wiedziałem, że tak dalej być nie może, że albo muszę coś zmienić, albo wykończę siebie, albo swój zespół. Zacząłem więc szukać rozwiązań. W pewnym momencie swojego życia, w pewnym okresie inwestowałem w siebie bardzo dużo. Książki, szkolenia, warsztaty, firma we mnie inwestowała, żebym był dobrym menadżerem. Szukałem rozwiązań u starszych kolegów i koleżanek, którzy byli na danych stanowiskach dużo dłużej. Skończyłem certyfikowaną szkołę coachingu, skończyłem studia psychologiczne, szukałem w wielu miejscach tego, żeby ciągle się doszkalać i krok po kroku stawać się lepszym liderem. I szukałem tej odpowiedzi naprawdę wszędzie, w każdej możliwej lekturze szukałem jakichś złotych zasad, jakiegoś wytrycha do tego, żeby być lepszym menadżerem. Ale to wszystko poniekąd muszę powiedzieć, że było dla mnie trochę za mało i potrzebowałem bardziej harmonijnego rozwiązania moich problemów. Potrzebowałem pewnego rodzaju systemu, czegoś, co pozwoli mi przenieść tą wiedzę na pole zawodowe, codzienne i ułatwić mi zarządzanie zespołem oraz dawać takie narzędzia i wskazówki, które ja będę mógł wykorzystać tu i teraz. I wtedy zacząłem widzieć pewien wzór, pewny powtarzalny się schemat tego, że najlepsi liderzy, których mogłem obserwować albo od których się uczyłem, tak naprawdę posiadają wspólne cechy, które pozwalają im osiągać lepsze wyniki, być takimi liderami, za którymi zespół podąża, budować swój autorytet, jeszcze samemu się rozwijać, a przy tym nie tracąc dobrego nastroju. Te obserwacje i moje doświadczenie i setki godzin spędzonych na rozmowach z ludźmi, na rozmowach samym ze sobą w ciszy lidera pozwoliło mi odkryć coś. Doprowadziły mnie do odkrycia trzech filarów autentycznego przywództwa. Te trzy elementy odmieniły moje podejście do zarządzania i tak naprawdę kieruję się nimi również dzisiaj, niezależnie czy mówimy o polu zawodowym, czy prywatnym. Nauczyłem się budować naturalny autorytet, ale nie ten wymuszony stanowiskiem, ale ten, dzięki któremu ludzie będą chcieli za tobą podążać. Mój zespół zaczął osiągać lepsze wyniki, a ja mogłem odzyskać kontrolę i spokój zarówno nad swoim życiem zawodowym, jak i prywatnym. Nie musiałem już pracować po nocach tak naprawdę, ani martwić się każdą decyzją, którą podejmuję. I właśnie te trzy filary wykorzystuję dzisiaj w pracy z moimi podopiecznymi. I to dzięki nim Michał, Ania czy Paweł, czy wiele innych osób, z którymi pracowałem, mogli osiągnąć swoje cele, czyli z jednej strony osiągać lepsze wyniki w tym, co robić, zmienić się w pewnych obszarach, ale też odzyskać spokój i zaufanie swojego zespołu albo zacząć budować ten prawdziwy autorytet. Zaraz Ci pokażę, czym są te trzy filary lidera i jak one działają, ale zanim to proszę Cię, zapamiętaj sobie i zaufaj mi, że to nie jest kolejna koncepcja czy też teoria przywództwa. Testowałem ten system u siebie przez, mogę powiedzieć, parę lat. Teraz go tak naprawdę zebrałem w całość, testowałem go u ludzi, z którymi pracowałem i wiem, że jest skuteczny. Dlatego to przetestowany system w boju, w praktyce, na co dzień w pracy z ludźmi, a nie schemat i model, który tak naprawdę nie ma zastosowania przy większości sytuacji, które na co dzień Cię spotykają. Teraz przejdźmy do sedna, pokażę Ci, co się kryje za trzema filarami skutecznego lidera. Filar pierwszy, czyli samoświadomość, czyli silny mindset lidera. To nie trudni pracownicy, wymagający szef, czy nawet brak czasu, to własna głowa, to ten cichy głos, który Ci mówi, że nie dasz rady, że się nie nadajesz, że ktoś inny zrobiłby to lepiej, jest Twoim największym wrogiem. Pamiętam, jak sam przez to przechodziłem, gdy każda rozmowa z moim pracownikiem była jak wspięcie się minimum na Mount Everest. Każda decyzja wywoływała stres, myślenie o tym poza pracą czy problemy z zasypianiem. Żyłem w dziwnym napięciu, w stresie, że każda moja decyzja wszystko zniszczy. I widzę to samo u ludzi, z którymi pracuję, którzy tak naprawdę tkwią we własnych schematach, widząc swój kawałek świata i obawiałem się, że jeśli coś zmienią, to świat się zawali. Michał, o którym wspominałem w przykładach, przed spotkaniem ze mną zdradził mi, że tak naprawdę był bliski jakby rezygnacji z tej ścieżki zawodowej. Ania odkładała kluczowe decyzje, czy też sytuacje, które widziała między zespołami, dlatego, że bała się konfrontacji. Ale jest sposób, żeby to zmienić. Silny mindset lidera to nie jest jakieś magiczne voodoo albo coś, co może ci spaść z nieba, tylko to jest sposób twojej pracy z twoją głową, z twoimi myślami automatycznymi i z tym, jak panować nad tym, co się dzieje w twojej głowie, aby na co dzień po prostu mieć spokój. To umiejętność podejmowania decyzji bez paraliżującego stresu. To wewnętrzne przekonanie, że sobie poradzisz, że w momencie, jak będzie jakaś trudna decyzja i ją podejmiesz, to po prostu będziesz w stanie zmierzyć się z konsekwencjami, ale nie będziesz już tak bardzo się obawiać samego działania. Gdy wypracujesz ten mindset i tak naprawdę będziesz stale nad nim pracować, to zobaczysz, jak zmieni się twoje postrzeganie siebie, ale też innych ludzi i sytuacji, które stają przed tobą i dzisiaj są dla ciebie paraliżujące, wymagające i myślisz, że to koniec świata, a tak naprawdę zobaczysz z nich dużo częściej okazję do nauki, do nabrania doświadczenia a czasem dystansu do tego, co cię otacza. Zaczniesz naturalnie budzić szacunek wśród swoich ludzi ze względu na to nie jakie masz stanowisko, ale na spokój i to, jaką energię przekazujesz dalej. Filar drugi. Rozwój i działanie. Jeden z największych mitów, czy jeden z mitów, które znam na temat bycia menadżerem, że wystarczy czytać książki, rozwijać się, chodzić na szkolenia i jest się świetnym liderem. Nic bardziej mylnego moim zdaniem, bo prawdziwa zmiana i zabawa zaczyna się wtedy, kiedy zaczynasz działać. Możesz godzinami analizować scenariusze, robić analizy SWOT swoich mocnych stron, badać swój zespół jakimiś kwestionariuszami, jak masz je dostępne w swojej firmie, ale jeśli nie wyjdziesz ze strefy komfortu, nie wyjdziesz do ludzi i nie zaczniesz działać na tym poletku i podejmować decyzji i konfrontować się z tym światem, to nic się nie zmieni. Ja też kiedyś musiałem mieć pewność, czułem, że muszę mieć pewność, że wszystko, co robię, robię idealnie. Efekt? Albo nie podejmowałem decyzji, albo podejmowałem ją bardzo pochopnie, albo nie zaufałem sobie i skutki były naprawdę różne. Przełom nastąpił wtedy, kiedy zdałem sobie sprawę i kliknęło, że myślenie o działaniu to jeszcze nie działanie. Że najlepszy sposób, żeby się czegoś nauczyć, to po prostu to zrobić. Wyciągnij wnioski i ulepszaj w ruchu. Zrób pierwszy krok pomimo strachu, podejmuj decyzję mając niepełne informacje, później wyciągaj wnioski i dostosowuj kolejne kroki w oparciu o te doświadczenia. Gdy opanujesz ten filar, przestaniesz bez końca analizować, zaczniesz podejmować decyzje i zobaczysz, jak to realnie wpływa na twoje otoczenie. Twoje decyzje będą coraz pewniejsze, będą coraz bardziej trafne, dzięki temu twój zespół zacznie to zauważać, a ty zaczniesz podnosić poczucie własnej wartości. I nagle zobaczysz, że nie jesteś tylko liderem w teorii czy też na papierze, ale też na co dzień w realnym swoim życiu. I czas na filar trzeci, czyli wpływ i komunikacja. Nie jesteś liderem, jeśli nikt za tobą nie podąża. Możesz być świetnym strategiem, możesz doskonale zarządzać sobą, ale jeśli nie potrafisz przekazać drugiemu człowiekowi czy też swojemu zespołowi swojej wizji, swojego patrzenia na świat, to zostaniesz sam. A wpływ na ludzi to nie jest rzecz wynikająca tylko z hierarchii. Nie da się go też wymusić na ludziach. Ludzie nie słuchają liderów, którzy tylko mówią, jak to jest pięknie, albo opowiadają o tym, co robią, ale realnie wykonują te działania w codziennym życiu i ludzie mogą to zauważyć. Ja sam przekonałem się o tym na własnej skórze. Myślałem, że wystarczy mieć świetne pomysły i jasno je komunikować i to wystarczy. Efekt był taki, że zespół realizował jakieś tam cele w jakimś tam stopniu motywacji i z jakimś wynikiem. Brakowało zaufania, doprecyzowania pewnych szczegółów, doprecyzowania tego, że druga strona rozumie, co ma zrobić, po co, dlaczego i jaki to ma cel. Dopiero kiedy zacząłem budować ten autorytet świadomie, bazując na własnych działaniach, zobaczyłem, jaki to ma realny wpływ na zespół. Jeśli chcesz, żeby twój zespół działał z pasją, ty też pokaż, że masz pasję do tego, co robisz. Jeśli chcesz, żeby ci ufali, to ty też musisz im zaufać. A jeśli chcesz, żeby przyjmowali informacje zwrotne, byli otwarci na krytykę, to ty też zacznij od siebie i zacznij przyjmować słowa krytyki i informacje zwrotne od swojego zespołu. Kiedy zrozumiesz, że komunikacja to nie tylko słowa, albo przede wszystkim to nie tylko słowa, a czyny, wtedy się zmieni Twoje postrzeganie siebie jako lidera. A Twój wpływ na ludzi może wtedy wzrosnąć kilkukrotnie. Twój zespół zacznie pracować nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce. A Twoje słowa będą miały pokrycie w czynach, a to jest jedna z najważniejszych kompetencji lidera, czyli bycie transparentnym, ale też autentycznym w tym, co się robi i co się mówi. Teraz już wiesz, czym są te trzy filary i wiesz, bądź też czujesz, jak mogą one zmienić całkowicie Twoje życie. Ale teraz pytanie, co dalej? Widzę dwie drogi, którymi możesz pójść. Pierwsza to robić wszystko samodzielnie, czyli znasz już filary, więc wystarczy wygooglać parę rzeczy, wykupić e-booka, może kupić jakąś książkę, w ostateczności pójść na jakiś kurs i wiedzieć, że to tak naprawdę zmieni Ciebie i Twój warsztat liderski. Dokładnie tak jak ja to robiłem przez lata. Ale bądźmy szczerzy, według mnie ta droga jest bolesna, czy czasami nawet bardzo bolesna i długoterminowa. Sam wiem, ile poświęciłem, ile zaangażowania i ile wysiłku kosztowała mnie ta droga, żeby być dzisiaj na miejscu, w którym jestem. Ile popełniłem błędów, ile straciłem dni na stres i tak naprawdę ile mnie to wszystko kosztowało. Nie wspominając już o tym, że sama wiedza to tak naprawdę tylko początek tej drogi, bo tak naprawdę możesz znać 15 modelów prowadzenia trudnych rozmów, wiedzieć 10 skryptów rozmów sprzedażowych, ale tak naprawdę jak siądziesz z drugim człowiekiem po drugiej stronie, ze swoim pracownikiem i on przyjdzie do ciebie z problemem, to może się okazać, że to nie model jest ci potrzebny, tylko potrzebujesz filarów w postaci samoświadomości, rozwoju, czyli doświadczeń. Jest też druga droga. Możesz też zostać poprowadzony za rękę po partnersku przez ten system i przez filary, które Ci pokazałem w tym filmie i osiągnąć to, czym jest naturalny autorytet i prawdziwe przywództwo. A do tego dostać pełną gwarancję, moje zaufanie i wiarę w to, że uda Ci się stać liderem, na którego zasługuje Twój zespół. Ta opcja jest prostsza i zdecydowanie bardziej pewna, więc jeśli pozwolisz, to coś Ci zaproponuję. Możesz dołączyć do mojego programu i pomogę Ci przejść drogę od zera do lidera i opanować wszystkie trzy filary przywództwa. Dzięki niemu nie będziesz musiał już walczyć ze sobą każdego dnia i nabędziesz cechy i umiejętności miękkie, które zrobią z Ciebie lidera. Nie będziesz też musiał już tak bardzo walczyć ze swoimi myślami, które podważają to tak naprawdę, czy nadajesz się i czy jesteś dobrym liderem, czy złym liderem. Wezmę aktywną rolę w prowadzeniu Cię do tego, żebyś stał się prawdziwym liderem i dzięki temu przejdziesz ją płynnie i znacznie szybciej. Jeżeli czujesz, że ta droga jest zdecydowanie łatwiejsza i nie chcesz wszystkiego robić samemu, kliknij poniżej i zapisz się do mojego programu. Przed dołączeniem proszę tylko pamiętaj, że to nie jest kurs, to nie jest szkolenie, tylko to jest prawdziwy program transformacyjny, w którym będę Twoim osobistym przewodnikiem, mentorem, a czasem po prostu starszym bratem, który wie, jak pewne rzeczy rozwiązać. Dlatego nie oczekuj tony wiedzy, mądrych cytatów motywacyjnych, czy też dziesiątki modeli, o których tak naprawdę zapomnisz za pół roku, tylko przygotuj się na dużą dawkę praktyki. A teraz krótko o tym, co otrzymasz, dołączając do mojego programu. Indywidualną diagnozę Twojego stylu zarządzania, dzięki któremu będziemy wiedzieli, Co jest Twoją zieloną ścieżką, czyli na czym możemy budować i co Ci przychodzi z łatwością, co Cię wyróżnia spośród innych, ale też jakie masz obszary, które ewidentnie potrzebują szlifu, czy też wymagają poprawy. Spersonalizowany plan rozwoju dla Ciebie w oparciu o 3 filary, dopasowany do tego, co tak naprawdę dla Ciebie jest najważniejsze, jakie są Twoje wyzwania i jakie są Twoje potrzeby. Regularne sesje mentoringowe z wykorzystaniem narzędzi coachingowych, w których rozwiążemy minimum 3, a zapewne będzie ich więcej, realnych sytuacji z Twojego życia, z którymi się borykasz. Przećwiczymy trudne rozmowy z pracownikami, zanim pójdziesz je testować w realnym życiu, po to, żebyś nabył umiejętności i cech takich, które pozwalają Ci przeprowadzić takie rozmowy ze spokojem, a przede wszystkim później zmagać się z konsekwencjami tego, co zrobisz. Omówimy Twoje wyzwania i znajdziemy na nie rozwiązania. Praktyczne narzędzia i techniki, które od razu możesz wdrożyć w swoje codzienne życie. Dostęp do mnie w całym okresie trwania programu. Będę dla Ciebie wsparciem w sytuacjach trudnych, ale też będę tą osobą, która Cię będzie wspierać i cieszyć się z Tobą z Twoich sukcesów. A na początku i na końcu przeprowadzimy pomiar Twoich kompetencji przywódczych po to, żebyś wiedział, z czym wchodzisz, a z czym wychodzisz z programu. Jeśli nie zobaczysz znaczącej zmiany w momencie, kiedy zaczynasz program i go kończysz, to oddaję Ci 100% Twoich pieniędzy bez pytań i bez wymówek. Dlaczego mogę Ci dać taką gwarancję, się zastanawiasz? Bo wiem, jak ważne są te 3 filary w kontekście zarządzania, niezależnie od tego, na jakim szczeblu pracujesz. Ale jest jeden haczyk w tym wszystkim. Ze względu na indywidualny charakter programu i moje zaangażowanie w każdą z osób, z którą pracuję, mogę przyjąć tylko ograniczoną ilość osób. Na ten moment szukam tylko 5 osób. Dlatego jeśli czujesz, że to jest to, czego potrzebujesz, jeśli chcesz w 90 dni przejść od stresu i niepewności do prawdziwego przywództwa, zrób teraz dla siebie pierwszy krok. Kliknij przycisk poniżej i umów się ze mną na darmową konsultację, sesję 0, 45-minutową, podczas której przeanalizujemy Twoją obecną sytuację, sprawdzimy, czy program jest odpowiedni dla Ciebie, odpowiem na wszystkie Twoje pytania i ustalimy, czy możemy pracować razem. I pamiętaj proszę, że nie szukam każdego. Szukam osób, które są zmotywowane, chętne zainwestować w siebie i rozwijać się na stanowiskach przywódczych. I osób, które chcą generować najlepsze wyniki w swojej firmie. Jeśli to Ty, to kliknij poniżej i sprawdźmy, jak możemy zbudować Twój prawdziwy autorytet. Do zobaczenia na rozmowie. Cześć!